She's got a twinkle in both eyes. She's calculating your demise. She covers up her lies with.
Boże, dalej do mnie nie dociera, co się właśnie stało. Jestem w jakimś dziwnym szoku. O co tu chodzi? Jacyś dwaj goście wpakowali ją do samochodu i wożą gdzieś poza miasto. Najpewniej porwanie za okup. Boże, porwanie za... Niech tamten nie słyszy. Przyspieszają. Co? To pan też przyspiesza, nie mi to mówi. Ale oni szybko stra... A nie zdąży już. A co jest? Cholera, przejazd zamykają! Oni już przyjechali? Szybciej! Nie zdążę już! O, już zamknęli. No nie! Szlak! No, oni strasznie przyspieszyli. Do stu czterdziestu na godzinę gdzieś dowalili. No i się jakoś ślizgnęli na tym przyjeździe, a już nie dał rady. Dobra, to nie ma sensu, my wysiadamy. Ile pan chce za tę podwózkę? No wie pan, z centrala do Vrila, jeszcze zależy, ile pan ma. Wystarczy pan dwa tysiące? O, o, to prawie tyle, co ma miesięczna wypłata. Dobra, dobrze jest. I co teraz? No, jesteśmy w samym środku Real Pet Shop. Pół kasy przewaliłem na podwózkę, a Adele została ofiarą porwania za okup. Zapamiętałam rejestrację tego samochodu. Może zadzwonimy na policję? Nie, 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 słuchaj. W porwaniach za okup ostatnie, czego się chce, to skrzywdzić ofiarę. Im tylko zależy na tym, żeby dostać kasę. Tylko pogorszymy sprawę, jak zadzwonimy na policję. No to co? Mamy wrócić do domu, udawać, że nic się nie stało i, i czekać, jak matka Adele im zapłaci? Nie, nie, ja sobie tego nie wyobrażam. Ja też nie, dlatego słuchaj, zrobimy tak. Podejrzewam, że za tym porwaniem stoi jakaś dzielnica, bo to one najczęściej takie maniany odwalają. Zostaniemy tu na kilka dni i spróbujemy ją znaleźć. Są takie systemy, które po prowadzeniu rejestracji samochodu pozwalają ci wykryć jego lokalizację. Także nie potrzebujemy tego policji. Jutro ich poszukamy, a teraz ogarnijmy sobie jakiś nocleg. Dobra.
Boże, matko! Pomocy! Ratunku! Jak tu jest obrzydliwie! Jak paskudnie! Mdleję! Mdleję! Jak tu jest brudno! Zwymiotuję! Co ci brudno? Zamiataliśmy niedawno specjalnie, bośmy wiedzieli, że ty dziunia. Na tych ścianach jest jakiś grzyb. A, a co jak na mnie wejdzie, gdy będę spała? Co? No na biologii pani mówiła, że grzyb to żywy organizm. No to musi umieć chodzić, co nie? O Chryste, takim tempem uczniem to ja nawet nie byłem. Słuchaj mała, to jest porwanie za okup, a ty jesteś naszą zakładniczką, bo nam dzielnice bankrutują. Słucham? Ja wam dam się na mnie wzbogacać, bezczelne prostaki. Macie mnie w tej chwili wypuścić, nie życzę sobie. Nikt tu zaraz leczką i bez pełen twoich życzeń. Teraz to ty jedziesz na naszych warunkach i lepiej dla ciebie, żeby współpracowała, bo szkoda będzie tej twojej ślicznej buźki. Ale ja się tu zanudzę! To się gap w telefon i ci się nie będzie nudziło. Tak, jasne, zaraz mi się rozładuje. To ci któryś pożyczy ładowarkę. A który ma iPhone'a? Ej, dobra, przecież ona nie może mieć telefonu, bo jeszcze na policję małpa zadzwoni. No już, telefonik poproszę. A co ty tu za pierście masz na tym palcu? Zaręczyłaś się? Nie, kupujemy sobie takie same pierścionki z moimi psiapsiłkami z gangu. O ty kobieto dziwna. A teraz nam go oddasz, niezłą sumkę za niego zarobimy. Tylko sobie bierzcie, jak już mi się znudziło. Zostało mi co prawda jeszcze trochę kasy, ale przechowam ją na jedzenie i inne wydatki. Więc przenocujemy tak po Katrinowemu w piwnicy. No i mi się to bardzo podoba. Boże, dziewczyna, która cieszy się z nocowania w piwnicy. Katrina wie, że taka kobieta jak ty to skarb. Szkoda, że nie mamy telefonów, ten sprawdzi, gdzie to jest najbliższy taki system. Ale podejrzewam, że to jest gdzieś w centrum, to zresztą sprawdzimy. Mhm. Okej. Boisz się? Ej, nie bój się. A nic nie będzie. Prędzej ona ich tam wszystkich pomorduje. <laughs> To słodkie, że tak się o nią martwisz, bo za dobrze to wy z sobą nie żyjecie. Może i tak, ale nie życzę jej z tego powodu takich rzeczy.
Dobra, poszukajmy czegoś, na czym będziemy mogli spać. Jakiś kocy czy coś. Świetnie wystąpiłaś na konkursie muzycznym. Um, dzięki. Masz kawał głosu. Zamurowała mnie, gdy śpiewałaś. Z czterema oktawami i rejestrem gwizdkowym bardzo szybko zrobisz karierę. Mam taką nadzieję. Może to infantylne, ale praktycznie od dziecka marzę o zostaniu wokalistką. Stoisz na scenie, robisz to, co kochasz. Pod sceną ludzie, którzy kochają cię za to, co robisz. To jest coś pięknego. Mm. Te wszystkie wokalistki na plakatach w moim pokoju to są dla mnie tak duże inspiracje. Motywują mnie do tego, że mogę osiągnąć to, co one. I ja zrobię wszystko, żeby ci w tym pomóc. Mam spore wpływy i jestem w stanie sprawić, żeby wszyscy o tobie usłyszeli. Nie pozwolę, żeby twój talent się zmarnował. Dziękuję. I tancerką też chcesz być. Co? A, a <laughs> to cheerleader team. Dobra, dobra, ja już znam te wasze żeńskie zagrywki. Weź, Admin tydzień jęczała, jak tu ubolewa nad tym, że wyprzedziłyście. Wy zajęłyście drugie miejsce, dobrze pamiętam. Tak, a i tak uważam, że dziewczyny cheerleader team powinny wygrać. O, są koce. Ym, właściwie jeden koc. Wygląda na to, że śpimy razem. Mm. Mm. O Jezu, chodź tu, a nie gryzę. Nie śpimy ze sobą, tylko obok siebie. Nie zdradzasz Jamesa i nie musisz się spowiadać. <laughs> Nawet nigdy tego nie robiłam, więc spoko. Wiem, zacofana jestem. No! Nic takiego nie powiedziałem. Dlaczego sobie zawsze dopowiadasz, co ja myślę, gdy się tylko na ciebie patrzę? No to mi powiedz, co sobie pomyślałeś, to nie będę musiała. Nic, co sobie wyobraziłem. <gasps> No wiesz! I znowu, i znowu sobie dopowiadasz. A powiedziałem co? Hmm.
Szczęście z tego Jamesa. A ty już zapomniałeś o Adele? Nie, cały czas pamiętam skąd te wnioski. W takim razie zrobiłeś sobie ze mnie fachową laskę na boku. A ty wiesz, że gdyby oni Adele, powiedzmy, zabili, to my byśmy byli razem. Zwariowałeś? Co ty wygadujesz? Dlatego nie mówię ci niektórych moich myśli. No przecież żartowałem, nie patrz na mnie na jakiegoś sadystę. W ogóle ta rozmowa potoczyła się w jakimś dziwnym kierunku. Na moment nas samych zostawić. No. I jednak miała rację te plotkary. Dzień dobry, panie menadżer. Tu Rex z Little Pet Shop. Ja mam twój numer, widzieliśmy się już. Jest sprawa. Wczoraj porwaliśmy z Aleksem tu Adele na okup. Co kurna zrobiliście? No dzielnicę trzeba ratować, no nie? Ale po co wy ją porwaliście? Przecież to wszystko teraz spadnie na mnie. A dlaczego ma spaść na ciebie? No ja przecież chodzę z Adele do klasy. To wiem, kiedy ona i gdzie, ludzie na ogół wiedzą, że chodzę po jakichś dzielnicach. To zaraz wyjdzie na to, że ja to ukartowałam. Ale to się nawet nie wyda. My po cichutku kasę weźmiemy i po robocie. Ja ci nie bez powodu mówię o tym porwaniu. Słuchaj, gdy tankowaliśmy, widziałem tego fagasa Adele, tego Colina. Wow, to ty się znasz na celebrytach? A co, zabronisz mi? Siedzieli w aucie z jakąś spanielką. Pewnie usłyszeli, jak ta blondyna się drze i pojechali za nami. Zgubiliśmy ich, ale też ja nie wiem, czy oni są odpuścili, czy oni nas mędy szukają. To wzięłabyś do nich, zadzwoniła, czy tam ich poszukała i grzecznie poprosiła, żeby się o nas odwalili. Ja jadę do ciebie do szkoły, tam obgadamy co i jak. Aha. Nie wierzę, to za debile.
Cześć piękna, jak się spało? Ty... Dobrze. To dobrze. Chodź, idziemy w centrum szukać tego systemu. Jesteśmy podli. Adele teraz przeżywa największą traumę w życiu, a, a, a my... Katrina, nie musi ci być takiej szkoda. Wiedz, że Ad na twoim miejscu by ci tak nie żałowała. Nie obchodzi mnie to! Nie obchodzi mnie, że jej by mnie nie było szkoda. Tylu, ile mam wrogów i wszyscy próbują zniszczyć mi życie, ja żadnemu z nich nie życzę źle, tak? Masz bardzo cenną osobowość. W tych czasach mało z takich osób. Hmm. Dobra, dawaj, jedziemy. No i mi postawiła wybór, że albo jej się oświadczę, albo ze mną zerwie. Boże człowieku, ta twoja Daria to jest jakaś desperatka. Ja nie wiem, jak ty z nią żyjesz. Ale ja chcę z nią być. I co, nie mam wyjścia, muszę jej się oświadczyć. No i gdy o tym powiedziałem rodzicom, to się omal nie posikali ze szczęścia i mi wcisnęli pięć tysięcy na pierścionek. Co? Pięć tysięcy na... Też to takich rodziców! Witam. Przepraszam najmocniej, że podsłuchiwałem, ale mogę wam pomóc. Niedawno laska odrzuciła moje zaręczyny. Chcesz może pierścionek odkupić? Wezmę pięć tysięcy. Hmm. W sumie spoko jest. A daję pan, to jeszcze dziś się oświadczę.
Siema, słuchaj, sprzedałem ten pierścionek jakiemuś gówniarzowi za pięć koła. Co? Powaliło cię? Przecież on jest warty kilkadziesiąt co najmniej. Wiem, ale gdzie w nim nie poszedł, to zaraz by się skalpi, że kradziony, a te małolatem nie kumate są. Na tej Adele możemy jeszcze sporo zarobić. Taka ci przelew zrobi i będziesz do końca życia żył z odsetek. Wy też nie macie kontaktu z Catriną? Actually, nie możemy się do niej dodzwonić od wczorajszego konkursu muzycznego. No to by tak samo z Adele i Colinem. Nie no, szlag mnie chyba trafi zaraz. James, calm down. Colin jest dziś pewnie z Adele, nie z Catriną. Dario, czy wyjdziesz za mnie? Ale zauważcie, że to się stało po tej drace z tekstem. No to trochę podejrzane. Bardzo podejrzane. No, to musi być jakaś grubsza akcja. Ja z tym porwaniem nie mam nic wspólnego. To te cymbały z dzielni sobie to wymyślili. Czyli pomożesz nam odbić Adele? Mam lepszy plan, jak może przebyć to porwanie, żeby było bezpiecznie i dla nas, i dla was. Chodźcie.